Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twój kot naprawdę lubi pieszczoty, które mu dajesz? Czy to mruczenie to wyraz przyjemności, czy tylko tolerancji? Dziś odkryjemy tajemnicę kociego języka i dowiemy się, co twój futrzak naprawdę myśli o twoich oznakach uczucia. Przygotuj się na zaskoczenie tym, co twój kot próbuje ci powiedzieć. W tym filmie nauczysz się interpretować sygnały swojego kota, zrozumiesz, które pieszczoty uwielbia, a które jedynie znosi, oraz odkryjesz sposoby na wzmocnienie więzi ze swoim kocim towarzyszem. Zbadamy zarówno najpopularniejsze pieszczoty, jak i gesty, o których być może nigdy nie pomyślałeś. Kto wie, może odkryjesz, że twój kot ma bardzo szczególne upodobania. Zaczynamy od głaskania po głowie. Czy wiedziałeś, że istnieje technika, aby robić to prawidłowo? Koty mają gruczoły feromonowe na policzkach, brodzie i czole. Kiedy głaszczesz te obszary, stymuluje to uwalnianie tych feromonów, co jest dla nich niezwykle przyjemne. Spróbuj wykonywać delikatne, okrężne ruchy na policzkach swojego kota. Obserwuj, jak reaguje. Jeśli przechyla głowę w kierunku twojej dłoni lub ociera się o ciebie, to wyraźny znak, że to uwielbia. To zachowanie nie jest tylko oznaką uczucia, ale także sposobem na oznaczenie cię jako części jego terytorium. A oto specjalna wskazówka. Spróbuj naśladować ruch, który wykonuje kocia mama, liżąc swoje kocięta. Użyj palców, aby wykonać krótkie i szybkie ruchy na czubku głowy kota. Wiele kotów uwielbia to uczucie, ponieważ przypomina im o matczynej opiece. Ale pamiętaj, każdy kot jest inny. Niektóre mogą preferować delikatniejsze pieszczoty, podczas gdy inne lubią mocniejszy dotyk. Zwracaj uwagę na reakcję swojego futrzaka i dostosuj swój dotyk odpowiednio. Teraz porozmawiajmy o jednym z najbardziej źle interpretowanych gestów kotów – pokazywaniu brzucha. Wielu opiekunów myśli, że gdy kot kładzie się na plecach, odsłaniając brzuch, prosi o pieszczoty w tym obszarze. Ale czy tak jest naprawdę? W rzeczywistości, gdy kot pokazuje brzuch, demonstruje zaufanie do ciebie. To jakby mówił: ufam ci na tyle, by pokazać moją najbardziej wrażliwą część. Jednak nie oznacza to koniecznie, że chce, abyś go tam dotykał. Dla wielu kotów brzuch jest obszarem niezwykle wrażliwym i prywatnym. Dotykanie go może wywołać instynkt obronny, skutkujący zadrapaniami lub ugryzieniami. Więc jeśli twój kot pokazuje brzuch, potraktuj to jako komplement dla twojego zaufania, ale dwa razy się zastanów, zanim zaczniesz go tam łaskotać.
Oczywiście istnieją wyjątki. Niektóre koty rzeczywiście lubią pieszczoty na brzuchu. Jak się dowiedzieć, czy twój kot jest jednym z nich? Zacznij od delikatnych dotknięć po bokach ciała. Jeśli kot wydaje się zrelaksowany i receptywny, możesz spróbować szybkiego i delikatnego dotyku na brzuchu. Obserwuj reakcję. Jeśli staje się napięty, rozszerza źrenice lub szybko porusza ogonem, lepiej przestać. Ale jeśli nadal jest zrelaksowany lub nawet prosi o więcej, gratulacje! Masz jednego z rzadkich kotów, które lubią pieszczoty na brzuchu. Wiesz lub nie, ale jeden z najpotężniejszych gestów, jakie możesz wykonać wobec swojego kota, nawet nie wymaga dotykania go. Mówimy o powolnym mruganiu, znanym również jako koci pocałunek. Kiedy kot patrzy na ciebie i powoli mruga, okazuje uczucie i zaufanie. To jak koci pocałunek na odległość. I co najlepsze? Możesz odwzajemnić ten gest. Następnym razem, gdy twój kot będzie spokojnie na ciebie patrzył, spróbuj tego. Popatrz na niego, powoli zamknij oczy, jakbyś był senny, a następnie otwórz je ponownie. Powtórz to kilka razy. Dotyk, który dzieli opinię, głaskanie ogona. Ogon to fascynująca część kociej anatomii. Służy jako balans dla akrobatycznych ruchów, wskaźnik nastroju, a nawet narzędzie komunikacji. Ale czy koty lubią, gdy go dotykamy? Niektóre koty uwielbiają delikatne pieszczoty wzdłuż ogona, szczególnie u podstawy, gdzie łączy się z ciałem. Dla innych jakikolwiek dotyk ogona jest powodem do irytacji. Jeśli chcesz spróbować, zacznij od bardzo delikatnych dotknięć u podstawy ogona. Obserwuj reakcję swojego kota. Jeśli podnosi ogon i wydaje się receptywny, możesz kontynuować. Ale jeśli się odsuwa, gwałtownie macha ogonem lub pokazuje oznaki irytacji, lepiej uszanować jego granice i unikać tej strefy. Oto gest, o którym wielu opiekunów nawet nie myśli, ale który wiele kotów uwielbia. Delikatny masaż uszu. Uszy kotów są niesamowicie wrażliwe i pełne zakończeń nerwowych. Aby to zrobić, użyj opuszków palców do delikatnego masowania podstawy uszu kota. Wiele kotów uważa to za niezwykle relaksujące. Możesz zauważyć, że twój kot przechyla głowę na bok, zamyka oczy z przyjemności, a nawet zasypia podczas masażu. Oprócz tego, że jest przyjemny, ten rodzaj masażu może mieć korzyści zdrowotne dla twojego kota. Stymuluje krążenie krwi w obszarze i może pomóc zapobiec gromadzeniu się woskowiny w uszach. Łapy kotów są wrażliwym obszarem i dla wielu kotów dotykanie ich jest dużym nie. Ma to korzenie w instynkcie przetrwania. Łapy są niezbędne do obrony, polowania i ucieczki, więc wiele kotów czuje się bezbronnych, gdy ktoś ich dotyka. Jednak istnieją dobre powody, aby przyzwyczaić kota do dotykania jego łap.
Ułatwia to przycinanie pazurów, czyszczenie i sprawdzanie ran. Sekretem jest rozpoczęcie wcześnie i postępowanie bardzo powoli. Jeśli chcesz spróbować, zacznij od dotykania łap kota tylko przez sekundę lub dwie podczas momentów relaksu. Natychmiast nagródź go przysmakami lub pieszczotami w obszarach, które lubi. Z czasem i cierpliwością wiele kotów przyzwyczaja się i nawet docenia delikatne dotyki łap. Ciekawa sztuczka. Niektóre koty lubią, gdy delikatnie masujesz między palcami łap. Może to być szczególnie przyjemne dla starszych kotów z artretyzmem. Chociaż nie jest to dokładnie pieszczota, szczotkowanie sierści kota może być dla niego bardzo przyjemnym doświadczeniem. Wiele kotów uwielbia być szczotkowanych, ponieważ symuluje to zachowanie wzajemnego czyszczenia, które koty praktykują między sobą. Szczotkowanie nie tylko usuwa luźne włosy i zapobiega powstawaniu kul włosowych, ale także stymuluje krążenie krwi i rozprowadza naturalne oleje po skórze kota, pozostawiając sierść lśniącą i zdrową. Aby uczynić to doświadczenie jeszcze przyjemniejszym dla twojego kota, wybierz szczotkę odpowiednią do rodzaju jego sierści i zacznij od krótkich sesji w obszarach, które lubi być dotykany, takich jak głowa i szyja. W miarę jak się przyzwyczaja, możesz rozszerzyć szczotkowanie na inne części ciała. Wiele kotów staje się tak zrelaksowanych podczas szczotkowania, że zasypia. To świetny sposób na wzmocnienie więzi z twoim futrzakiem, jednocześnie dbając o jego zdrowie. Oto gest, który wiele kotów uwielbia, ale o którym wielu opiekunów zapomina. Delikatny masaż podbródka. Podbródek kotów ma gruczoły feromonowe, a stymulowanie tego obszaru może być dla nich bardzo przyjemne. Aby to zrobić, użyj opuszków palców do wykonywania delikatnych, okrężnych ruchów na podbródku kota. Wiele kotów to uwielbia i będzie podnosić głowę do góry, prosząc o więcej. Niektóre nawet stają się tak zrelaksowane, że zaczynają ślinić się. Na koniec, najważniejszym gestem, jaki możesz wykonać wobec swojego kota, jest respektowanie jego granic. Każdy kot jest wyjątkowy, ma własne preferencje i granice. To, co jeden kot uwielbia, może być nie do zniesienia dla innego. Uważnie obserwuj mowę ciała swojego kota. Oznaki, że mu się podoba, obejmują mruczenie, ugniatanie łapkami, ocieranie się o ciebie i relaksację. Oznaki, że mu się nie podoba, obejmują próby oddalenia się, szybkie machanie ogonem, płaskie uszy lub rozszerzone źrenice. Respektowanie granic twojego kota nie tylko zapobiega stresowi i potencjalnym zadrapaniom, ale także wzmacnia zaufanie między wami. Twój kot nauczy się, że może ci ufać w kwestii respektowania jego przestrzeni i preferencji.
I jak, czy zaskoczyła cię któraś z tych informacji? Może odkryłeś, że źle interpretowałeś niektóre sygnały swojego kota, a może potwierdziłeś, że już jesteś ekspertem w kociej komunikacji. A teraz, co powiesz na wprowadzenie w życie tego, czego się nauczyłeś? Idź, spróbuj niektórych z tych gestów ze swoim kotem i obserwuj jego reakcję. Kto wie, może odkryjesz nowy sposób okazywania uczuć, który twój kot uwielbia. Do następnego filmu.